Dzień dobry, witajcie. Wiele osób uważa, że czosnek to taki cudowny lek, naturalny antybiotyk. Zwróćmy uwagę, że czosnek faktycznie może in vitro, czyli poza organizmem, wykazywać działanie bakteriostatyczne, bakteriobójcze, wirusobójcze, grzybobójcze. Istnieje większość ziół, których olejki eteryczne mają zdecydowanie silniejsze działanie niż na przykład olejek czosnkowy, zawierający alinę, ajoeny czy na przykład alicynę. Na przykład olejek tymiankowy zawierający tymol i karwakrol, czy olejek eukaliptusowy zawierający eukaliptol wykazują zdecydowanie silniejsze działanie bakteriobójcze w stosunku na przykład do Streptococcus, Staphylococcus, bakterii gram dodatnich niż na przykład olejek czosnkowy. Trzeba też zwrócić uwagę na kolejną rzecz, że olejek czosnkowy ze względu na obecność związków siarkoorganicznych, związków siarki, siarczków, związków, które wykazują działanie drażniące na błony śluzowe, może podrażniać właśnie śluzówkę. Natomiast taki eukaliptus, czy olejek eukaliptusowy, pomimo silniejszych właściwości bakteriobójczych, nie wykazuje takiego działania drażniącego, a dodatkowo ma działanie sekretolityczne i mukolityczne, których nie posiada na przykład olejek czosnkowy. Natomiast trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, że faktycznie olejek czosnkowy może wykazywać działanie bakteriobójcze, ale jest substancją stosunkowo lotną. W związku z tym, jeżeli my zjemy czosnek, to większość z tego olejku ulegnie wchłonięciu do organizmu już w górnych odcinkach przewodu pokarmowego. W związku z tym olejek czosnkowy przyjęty w postaci surowego czosnku w żaden sposób nie może nam leczyć stanów zapalnych, bakteryjnych infekcji, które rozwijają się w obrębie jelit, dlatego że w tym obszarze jego stężenie już jest bardzo, bardzo niskie. W leczeniu zakażeń bakteryjnych przewodu pokarmowego stosuje się antybiotyki niewchłanialne, takie jak nifuroksazyd, rifaksyminę, które docierają do jelit. Olejek czosnkowy nie dotrze do jelit, chyba żebyśmy stosowali olejek czosnkowy w postaci kapsułek. Więc to ma wtedy sens, kiedy mamy czysty olejek czosnkowy w postaci kapsułki podanej i rozpuszczalnej dojelitowo. Jeżeli my zjadamy surowy czosnek, to większość jego właściwości bakteriobójczych czy składników, które takie działanie bakteriostatyczne posiada, ulegnie wchłonięciu w górnych odcinkach przewodu pokarmowego. Więc nie ma możliwości, żeby czosnek wyjaławiał nam florę w obrębie jelit. Co więcej, czosnek zawiera dosyć dużo FODMAPS, polifruktany, fruktooligosacharydy fermentujące. Może powodować biegunkę, ból brzucha i namnażanie się nawet tej patologicznej flory. U osób z SIBO, z zaburzeniami flory jelitowej, czosnek niestety może nasilać gazy, wzdęcia, ból brzucha, biegunkę ze względu właśnie na obecność FODMAPS, czyli fermentujących poli- i oligosacharydów.
Tak więc w tych przypadkach czosnek może być przeciwwskazany. To, że czosnek działać ma bakteriobójczo w obrębie na przykład górnych dróg oddechowych, to też nie jest do końca prawda. Jeżeli chodzi o bakterie, to mogą być fakultatywne albo obligatoryjne pasożyty wewnątrzkomórkowe, czyli bakterie, które namnażają się tylko wewnątrzkomórkowo, bądź na zewnątrz komórek, bądź i wewnątrz, i na zewnątrz komórek. Na przykład chlamydie namnażają się wewnątrzkomórkowo, ale jeżeli mówimy o górnych drogach oddechowych, to najczęściej mamy do czynienia ze Staphylococcus, Corynebacterium, Streptococcus, Moraxella, innymi bakteriami, które faktycznie mogą być wrażliwe na czosnek. Ale jeżeli infekcja dotyczy zatok, dotyczy tchawicy, oskrzeli czy płuc, to nie ma możliwości, żeby czosnek tutaj zadziałał. Jeżeli dotyczy gardła, zwróćmy uwagę na to, że czas kontaktu czosnku podczas jedzenia ze śluzówką gardła jest stosunkowo krótki. Może dojść do podrażnienia, przekrwienia, które będzie nasilało ból, a jednocześnie przekrwienie może ułatwiać bakteriom dalszą penetrację i inwazję ze względu na zwiększenie przepuszczalności naczyń włosowatych i powstawanie przesięków bądź wysięków. W związku z tym czosnek może podrażniać gardło i nasilać ból i spowodować, że będzie ono bardziej przekrwione i zaczerwienione. Wirusy przeziębienia i grypy, jak każde inne wirusy, namnażają się wewnątrzkomórkowo. Czosnek, który spożywamy, nie wnika do komórki, tak? Tylko działa na ich powierzchni. W związku z czym nadal możliwe jest namnażanie się wirusów w obrębie komórki, czyli w jej wnętrzu, w środku. Po spożyciu czosnku jego stężenie we krwi tych substancji biologicznie czynnych, fitoncydów, związków o charakterze bakteriobójczym, związków siarki jest również bardzo słabe. W związku z tym nie osiąga się tak zwanego MIC, minimalnego stężenia hamującego przy podaniu doustnym takich dawek czosnku, które nie wywołałyby jeszcze dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, a już powodowałyby leczenie infekcji bakteryjnej bądź wirusowej. To, że są badania, iż czosnek wykazuje właściwości bakteriobójcze, to tak jak powiedziałem, większość olejków eterycznych, większość terpenów, terpenoidów wykazuje in vitro takie działania. Czosnek nie jest pod tym względem tutaj żadnym wyjątkiem. Może być przeciwwskazany u osób z zespołem jelita drażliwego, wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego, przewlekłym zapaleniem trzustki, chorobami wątroby i przewodów żółciowych ze względu na jego drażniące działanie w obrębie błon śluzowych oraz ze względu na dużą ilość fermentujących fruktooligosacharydów. W związku z tym jak najbardziej czosnek może być spożywany przez osoby zdrowe, które nie mają problemów z przewodem pokarmowym.
I tutaj faktycznie może być zaliczany do zdrowej żywności. Ale trzeba pamiętać, że u niektórych osób czosnek niestety może być przeciwwskazany, może nasilać objawy, zwłaszcza ze strony przewodu pokarmowego, powodować wzdęcia, ból brzucha, niekiedy nawet właśnie biegunkę, ale także na przykład powodować podrażnienie błon śluzowych w obrębie gardła. Czyli efekt w przypadku spożywania czosnku może być odwrotny do zamierzonego. Dobrze, moi drodzy, a więc jeżeli chodzi o czosnek, na pewno czosnek może nie leczy koronawirusa, ale przynajmniej pozwala zachować dystans. Olejek eukaliptusowy ma silniejsze właściwości bakteriobójcze, a przynajmniej miło pachnie i nie działa drażniąco na błony śluzowe. Natomiast, moi drodzy, kiedyś leżę z żoną w łóżku i żona mówi: mógłbyś się do mnie odwrócić? Nie, bo jadłaś czosnek, a ty grochówkę. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was serdecznie, cześć.